Hejka kochane, zapraszam Was dzisiaj na kolejny makijaż. Zaczynamy od podkładu Essence Stay All Day w nowej wersji, jakoś mi się tak ostatnio spodobał i się do niego przykleiłam. Bardzo lubię, fajnie wygląda na buzi, nie jest ciężki, ładnie kryje. No po prostu jest epicki, co tu dużo mówić. Pod oczy standardowo NYX Can't Stop, Won't Stop i tutaj na mojego pimpka też nakładam, ale pamiętajcie, żeby nie nakładać prosto z aplikatora, tylko najpierw na palec i potem na niedoskonałość. Całą twarz przypudrowałam nowym pudrem z NAM Pro Bake Loose Powder o satynowym wykończeniu. Bardzo fajne też. I przechodzimy do konturowania. Do konturowania mam taki set z Bell i to jest set stricte do konturowania, bo widzicie, że ten odcień jest dość chłodny. Natomiast jak już wykonam tą czynność, to przejdziemy do cieplejszego bronzera z Wet n Wild. I właśnie go tutaj Wam prezentuję. I nim będziemy ocieplać jeszcze twarz. Bardzo fajnie to kombo wyszło, podobało mi się właśnie, jak to razem wygląda. Mam nadzieję, że Wam też. Przyszedł czas na oczy, więc zapraszam Was bliżej. Nałożyłam bazę P. Louise na całą powiekę i żeby zmatowić przestrzeń pod łukiem brwiowym oraz wewnętrzny kącik, użyłam tego pudru z tego setu do konturowania. W załamanie nałożymy właśnie ten puder o chłodnym odcieniu, żeby wymodelować już oko pod dalszą pracę. Zawsze Wam mówię, że fajnie jest potem wziąć czysty pędzelek i porozcierać wszelkie granice, bo nawet jeżeli czegoś nie widać, to przeważnie coś tam jeszcze jest do roztarcia. Teraz gwóźdź programu, czyli pigment z Constance Carroll. Jest to turbo pigment w takim żółtym, słonecznym odcieniu. On daje większy połysk niż kolor, aczkolwiek kolor też tam, jak widzicie, się pokazuje. Nie taki intensywny jak w opakowaniu, ale przepięknie odbija światło. Ja Wam napiszę, jaki to jest numerek. To jest chyba 32, z tego co dobrze kojarzę. Te turbopigmenty należy nakładać palcem i one wtedy fajnie się wpracowują w powiekę. Tutaj rozcieram granice. Zaraz sobie jeszcze na ten pędzelek właśnie nałożę tego turbopigmentu delikatnie, żeby zatrzeć tą granicę z tym brązem, żeby się to fajnie przenikało. Im bardziej go wpracujecie w powiekę palcem, tym on bardziej odbija światło. No to jest coś po prostu pięknego. Coś jak te rozświetlacze właśnie z Glam Shopu też. Im bardziej je wpracujecie w skórę, tym dają lepszy efekt. I tutaj jest podobnie, bo to jest też podobna formuła, myślę. Teraz przechodzimy do matowej pomadki z Sephory. To jest Cream Lip Stain w kolorze 104. Widzicie, to jest taki niebiesko-morski odcień, w zależności od ilości, w jakiej go nałożymy. I będziemy nim malowały kreskę. Bardzo fajnie się tymi produktami robi kreskę, one długo wytrzymują, nie kruszą się, nie odbijają, genialnie nadają się właśnie do takich akcentów kolorystycznych. Ja tutaj zaczęłam z Wami, potem będę kończyła już poza kamerą, bo wiecie, kreskę jest ciężko malować jednocześnie nagrywając, łatwo coś zepsuć. Zresztą zaraz zobaczycie, bo tutaj też będę patyczkiem zaraz poprawiać. Za gruba końcóweczka mi tutaj wyszła tego skrzydełka mojego, tej jaskółki.
Bardzo spodobał mi się właśnie efekt, jaki ta pomadka daje, więc na pewno będę częściej się tymi pomadkami posiłkować. O, i tutaj sobie poprawiam patyczkiem. One zastygają, ale na tyle właśnie są plastyczne jeszcze, że można ewentualnie coś poprawić. Wytuszowałam rzęsy tuszem z Eveline Volume Celebrities i przechodzimy do różu. Róż pochodzi z Catrice. To była chyba limitowanka, ale on ma tak piękny odcień, że nie mogłam mu się dzisiaj oprzeć. I użyłam go. Jedna część jest taka satynowa, druga bardziej rozświetlająca. Bardzo użytkowy kolor. Napiszę Wam oczywiście pod spodem, jaki to jest. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to pochodzi on z kolekcji Lovely. Jest to ten w różowym odcieniu i faktycznie on praktycznie nie ma tej bazy kolorystycznej, daje lekki różowy połysk, za to właśnie niesamowity glow daje. Piękny, podoba mi się, bardzo mi się spodobał. Mam też ten złoty, ale ten złoty postanowiłam używać jako cień do powiek, bo już ma tą bazę kolorystyczną mocniejszą. I zostały nam usta. Tutaj Wam pokazuję nowe konturówki z Eveline, świetne i trwałe. Wybrałam Rosewood. Nakleiłam takie fajne kępki z klawiera V-Shape, nałożyłam olejek. I tak to się wszystko prezentuje. Pokażę Wam zaraz dwie wersje ust. Dajcie znać, która Wam się bardziej podobała. I to już tyle na dziś. Do zobaczenia, do następnego. Buziaki, pa pa!